Po spotkaniu Polska-Norwegia rozmawiamy z Sandrą Bartkowską. Sandra, dobry występ w pierwszej tercji. Nie widzieliśmy Cię na boisku w drugiej odsłonie. Dlaczego?
Widocznie trener uznał, że jestem mało skuteczna i ściągnął mnie, żebym odpoczęła i dała szansę innym do pokazania się i żebym odpoczęła na trzecią tercję.
Jak oceniasz cały mecz wasz dzisiaj w spotkaniu z Norwegią?
Byłyśmy zmotywowane i myślę, że dobrze zagrałyśmy ten mecz. Podchodziłyśmy do każdej zawodniczki, odbierałyśmy wszystkie piłki na ciało i myślę, że był niesamowity mecz i dużo emocji przynosił.
Czy jutro takich emocji możemy się spodziewać w spotkaniu z Finlandią?
Mam nadzieję, że tak. Motywujemy się na ten mecz i mamy nadzieję, że powalczymy z Finlandią i miejmy nadzieję, że nie są takie groźne, jakie wyglądają.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. No i super.